Czy wiesz, że pierwsza polska profesorka na uczelni technicznej odbywała staż u Marii Skłodowskiej-Curie w Paryżu? A naukowo zajmowała się oczywiście chemią fizyczną. Dziś parę słów o profesor Alicji Dorabialskiej. Alicja urodziła się 14 października 1897 roku w Sosnowcu. Tam przez 5 lat uczęszczała do siedmioklasowej szkoły handlowej pani Józefy Siwikowej, a gdy przeniosła się do Warszawy, to ukończyła szkołę handlową Teodory Raczkowskiej. W Warszawie była jedną z założycielek tajnego skautingu. Po uzyskaniu świadectwa dojrzałości rozpoczęła studia w Towarzystwie Kursów Naukowych w Warszawie, a w latach 1915-1918 kontynuowała studia w Moskwie na Wydziale Fizyko-Chemicznym Wyższego Kursu Żeńskiego. Następnie powróciła do Warszawy, gdzie została asystentką profesora Wojciecha Świętosławskiego w Zakładzie Chemii Fizycznej Politechniki Warszawskiej. W 1922 roku broni doktorat, a 3 lata później kontynuuje swój rozwój naukowy pod kierunkiem Marii Skłodowskiej-Curie w Instytucie Radowym w Paryżu. Po powrocie do Warszawy w 1928 roku habilitowała się na Politechnice Warszawskiej w dziedzinie chemii fizycznej, a w 1934 uzyskała tytuł profesora nadzwyczajnego oraz nominację na kierownika Katedry Chemii Fizycznej Politechniki Lwowskiej. W ten sposób jako pierwsza kobieta została profesorem Politechniki Lwowskiej, a zarazem pierwszą Polką z tytułem profesorskim na uczelni technicznej. Co ciekawe, jej nominacja nie była pewna, bo wniosek w jej sprawie podpisywał sam marszałek Piłsudski, a Alicja podpisała się pod protestem przeciwko procesowi brzeskiemu. Podobno Piłsudski tak to podsumował: ma baba charakter. W czasie II wojny światowej przebywała w Warszawie, wykładając na tajnych kursach podziemnej Politechniki Warszawskiej. Po wojnie podjęła obowiązki profesora tej uczelni. Wkrótce jednak przyjęła propozycję profesora Stefanowskiego, pierwszego rektora Politechniki Łódzkiej, i 1 czerwca 1945 roku została profesorem tej uczelni. W tymże roku powierzono jej funkcję dziekana Wydziału Chemicznego, którą pełniła do 51, przyczyniając się w istotny sposób do rozwoju wydziału, a do 68 była kierownikiem Katedry Chemii Fizycznej. Należała do wielu towarzystw naukowych. Od 1932 roku działała też w Polskim Stowarzyszeniu Kobiet z Wyższym Wykształceniem. Została odznaczona m.in. Krzyżem Niepodległości oraz Krzyżami Kawalerskim, Oficerskim i Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Zmarła w 1975 roku. Spoczywa na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
A po więcej herstorycznych treści zaobserwuj mój profil.